Że raczej się zamyka, aniżeli się je prywatyzuje. Ale ja, szanowna pani redaktor, ja się tutaj śmiałem podczas wypowiedzi pana, pana ministra Smolińskiego, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość podjęło taką decyzję gospodarczą dosyć ciekawą, znaczy zobrazujmy to sobie. Wyobraźmy sobie sytuację taką, że Prawo i Sprawiedliwość stwierdza, że każdemu Polakowi należy się iPhone. W związku z czym podejmuje ustawę, że każdy iPhone ma, ma kosztować dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych. I mówi wszystkim Polakom, i mówi Polakom, tak ja wiem, mówi Polakom, idźcie teraz do sklepów i mówcie, że rząd wam powiedział, że będzie po dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych.
Panie pośle, pan reklamuje jedna, jedną markę, jednak węgiel to nie iPhony czy telefony. Pa...
A w sklepie mówią, nie ma takich.
To, to nawiązuje pan to do tej, do tego pierwszego pomysłu, który, który miał być pomysłem dotyczącym ceny, ceny węgla.
O co chodzi? I się zdziwili, tak. I potem tak, tak. I potem, i potem pan premier po miesiącu, po miesiącu pan premier ogłasza, no przykro mi, ale niestety przedsiębiorcy nie chcą współpracować.
Ale korygujemy swoje błędy. No potrafimy to zrobić. Potrafimy to zrobić.
To znaczy nie chcą sprzedawać tego węgla po dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych z obietnicą dopłaty tysiąca, podczas gdy ten węgiel kosztuje trzy tysiące.
Ale panie pośle, wychodzi na to, że rząd...
No bezczelni są ci przedsiębiorcy. Jak oni mogą nie chcieć wykonać naszej ustawy?
No nie, no nikt nikogo nie zmusza.
Banki też będą musiały to
No, no,
No nie, no.
zrobić.
panie pośle, ale przedsiębiorców nikt nie zmusza,
No
Ja wiem, że nikt nie
prawda? No
dokładnie, nikt nie
zmuszał,
czyli jest inne
zmusza. No.
ale mi chodzi o to, mi chodzi
rozwiązanie.
Skoro nie było dobrej woli, no to zmieniliśmy system.
cały czas o to, bo ja, ja cały czas mówię, że rządzą nami ludzie niekompetentni, którzy nie mają zielonego pojęcia o rynku. To się objawia na każdym kroku, gdy oni o czymkolwiek decydują, co jest związane z gospodarką. Myśmy ucierpieli na tarczy antykryzysowej, którą sobie wymyślili na zasadzie wydaje mi się. Myśmy ucierpieli w wielu innych kwestiach i teraz cierpimy w przypadku tego węgla, dlatego że PiSowi się wydaje. I w związku z tym, że PiSowi się wydaje, to teraz sobie podjęli decyzję o tym, że każdemu będą dawali trzy tysiące, ale właśnie każdemu, kto pali węglem. Podczas debaty było jeszcze ciekawiej, bo Lewica krzyknęła, ale jak tylko węglem? Przecież każdemu po trzy tysiące, a P S L wstał, ale trzy to za mało, sześć tysięcy. Mieliśmy tak gigantyczny popis populizmu ze wszystkich stron sceny politycznej, że można było tylko uśmie- uśmiać się z tego, ewentualnie, bo wiemy doskonale, że te decyzje, które są podejmowane, one są tragiczne w skutkach, ponieważ teraz te trzy tysiące, które PiS sobie przegłosował, one oczywiście przejdą przez Senat, prezydent podpisze, PiS będzie się chwalił, że rozdaje pieniądze, jedenaście i pół miliarda, które trzeba znaleźć gdzieś. Znowuż nie wiadomo gdzie, czyli znowu pan Glapiński będzie drukował pieniądze. Jesteśmy w spirali inflacyjnej i oni w momencie, gdy jesteśmy w tej spirali inflacyjnej, zamiast podejmować mądre decyzje, niestety podejmują decyzje znowuż pod wyborców. I teraz, co to są mądre decyzje?
Ale panie,
No
Od razu
panie pośle, czy to
właśnie, jaka jest mądre.
mówię mądre.
oznacza, że o, to, czy to oznacza, że osoby, które y, muszą, ogrzewanie jest czymś, za co trzeba zapłacić. No za chwilę mamy jesień, zimę, w takim mamy klimat, że y, zimy są chłodne i bez ogrzewania trudno przeżyć.
Mhm.
Czy to oznacza, że y, obywatele powinni być zostawieni y, y, niewidzialnej ręce rynku?
Obywatele, którzy, którzy czekają na rozwiązanie, które da im partia rządząca, powinni zrozumieć, że partia rządząca jest złożona z ludzi, którzy nie znają się na tym, co robią. My mówiliśmy od
Ale pan nie odpowiada na moje
No to
razu, pani
pytanie.
jakie macie propozycje?
redaktor, od
Pan, pan nie...
No?
razu mówię, my, my byliśmy jedyną partią, która mówiła, że nie należy wchodzić wchodzić w żadne sankcje, embarga i tak dalej, zanim Unia Europejska nie podejmie takiej decyzji. Przypomnę tutaj, że Unia Europejska się zwlekała z tym bardzo.
No ale podjęła i teraz jaka reakcja na to ma być rządu?
Dodatkowo my, my mówiliśmy o tym, my mówiliśmy też o tym, tak, no trzeba było szybko robić, zanim dojdzie do nas, że to głupie. I jak się okazało, że to głupie, to teraz trzeba ratować jakimś plasterkiem. Teraz my mówimy o tym, że jest uwięzione, jest uwięzione ponad sto pięćdziesiąt tysięcy ton węgla kupionego już przed wojną,
Ale
Stoi na granicy.
które nie może przejść przez granicę i nawołujemy rząd do tego, żeby ten węgiel został ściągnięty. To jest, był kupiony, zapłacony,
Już zapłacony.
To jest kropla w morzu, to nie zmieni sytuacji, tak?
uwięziony.
Jeden statek przyjedzie, sto tysięcy przywiezie, tak?
Kropla w morzu. Jedna z wielu.
No więc to nie zmieni sytuacji.
Jasne, ale trzeba robić, ale trzeba robić te kroki.
No to robimy.
Trzeba było w te sankcje nie wchodzić tak szybko. Tak bardzo chcieć się pokazać tutaj, wykazać się.
No ja wiem, że wy jesteście bardzo
pan,
Nie, nie ma to nic wspólnego z prorosyjskością.
prorosyjscy, jak tylko można Rosjanom pomóc, to byście chcieli pomagać.
To nie, mamy właśnie, nie, panie pośle, jesteśmy bardzo propolscy, ponieważ chcemy, żeby ten węgiel był u nas.
Tak to, a Korwin jest najlepszym przykładem.
A jeżeli się podejmuje decyzję, że tego węgla ma nie być w ogóle, to potem się to kończy tym, co żeście zrobili.
ale, ale mamy sytuację taką, jaką mamy.
Ale poczekamy, węgiel jest i będzie.
I teraz jest pytanie, i teraz jest,
Jest i będzie, bo pan premier powiedział tydzień temu, że no mamy niestety kłopoty z węglem. Raz w życiu prawdę powiedział.
i teraz, no ale yy, chciałam powiedzieć, że, że takie, takie uwagi są, yy,
No ale to poczekajcie, no. My rosyjskiego nie będziemy kupować, a wy chcecie rosyjski kupować.
No nie jest on znany z prawdomówności, no niestety.
nie są, nie są, nie są yy, chyba yy, eleganckie.
Pani redaktor, ja bym chciał do tego węgla jeszcze wrócić, nie?
Chciałabym, yy, za chwileczkę, Andrzej Kobylarz teraz. No cały czas o węglu rozmawiamy. Pytanie jest takie, czy w tej trudnej sytuacji, która jest, obywatele powinni być zostawieni sami sobie yy, i